Siemacie, dzień dobry, z tej strony Damdan. Dzisiaj nagrywamy se Amoga, dobra. Zaczynajmy to wszystko online, se zaraz zagramy. Dobra, włazimy i chodzimy we serwer. Nie, ten jest zajęty. No wiedziałem, wiedziałem. Pinka Jula. Okej. No. Sorry, że się nazywam Grażynka, bo będę nagrywał Dzień z życia Grażynki. A jutro to nagram może, bo to za ciężko mi dzisiaj zajęło. Dobra. Może będę impostorem. Mam nadzieję, że tak. Bo nie byłem przez tydzień impostorem. Nawet więcej niż 3 tygodnie. Okej, kto to będzie impostorem? Proszę, żebym ja był, proszę. Uwaga i... Jest! Pinka Jula. Jestem ze Pinka Jula. Dobra, lecimy tam. Może później włączę reaktora im, a ciekawe, jak oni na to zareagują. Czy nikt nie będzie tego robił? Ale każdy już by mnie podejrzewał na to, że ja jestem impostorem. O, Słowiana bym zabił. Słowian w ogóle. Okej. Kogoś bym tu zabił. Już bym zabił kogoś, ale widzę, że ta Pinka Julka kogoś goni.
Ja już wstałem do pracy.
Okej. Sorry.
Wstałem do pracy.
Sorry, bo mi brat się drze.
Wstałem już do pracy.
Ja pierdzielę, kliknęli to. Dobra.
Kliknęłem.
Zabijcie cię, Grażyna.
Widziałem filmik.
Ja nie jestem impostorem. Janusz.
Potworem.
Kian czysty jakby co. Okej, okej. Czarny na oczach. Jak czarny nawet nie jest impostorem, ty głupi debilu. Impostorem. Okej. Sorry, uciąłem sobie głos na chwilę. Był ucięty i nie było mnie przez chwilę słychać.
Miałem.
Okej, za chwilę wbiję kurę. To jest ty głupi idioto.
Ja.
XD. Takie wytłumaczenie, no to naprawdę jest fajne.
Patrz.
Aczkolwiek... Okej, zaraz będziemy się widzieć, bo mnie zaraz rozłączył nagrywanie. Nara.
Nie.
Okej, jesteśmy już po cięciu.
Jesteśmy już po cięciu.
Każdy skipa daje na Grażynkę.
Jeszcze jedną u mnie. Jeszcze jedną.
Znaczy nie skipa, jak to się nazywa? Głosują, no głosują.
Nikt nigdy nie zgadli, kto jest impostorem, a tak naprawdę ja nim jestem. Naprawdę głupie debile. Wejdźmy do Wenta. Nie, nie, dobra, nie. To by zły pomysł, żeby wejść do Wenta, bo zaraz by to zgłosił wszystkim, ja jeszcze stałem na Wencie, no to to jest podejrzane jako impostor. Okej, ale akcja. Ale akcja. Wot, wot. Skip wot. Okej. Ha, ha, ha. Graży, Emi, Grażynka. Co on chce mnie oskarżyć? O ty gnoju. Napiszę do niego, co ja. No bo jak ja nie chcę już przegrać jako impostor, no bo ja na niego zagłosuję, nawet zagłosowałem.
Po co?
Znaczy na nią. Nie wiem, co to za różnica. Czy to jest dziewczyna, czy chłopak, co to za różnica dla mnie.
To jajnik? No to jajnik.
Ja też nie jestem impostorem.
Musisz mi naprawić w domu. Pomóż i tam musisz stanąć gratem.
Okej.
Musisz gratem stanąć. Musisz gratem stanąć na to. Bo ja nie umiem gratem odcisnąć. O!
Okej. Okej. Bątek. Dobra, wyrzucam tego Emik, czy tam ją. Nie wiem, co to ma być za różnica, czy to jest dziewczyna, czy chłopak. Was not impostor. Okej. I mój kolega. Jest... Sorry za kolejne ucięcie głosu, bo będę miał takie ucinięcia w odcinkach z głosem, dlatego że nagrywam nagrywarką, która nie ucina trochę głos, trochę poprawia. O, zabiłem tego człowieka. Nie, no znowu, no nie, no czemu tu tyle ludzi? Dobra, niech za mną łażą, może kogoś zabiję. Wygramy! Jest wygrana! Nie zdążyli wszystkich tasków zrobić, no i my wygraliśmy. Dobra. Będziemy grać chyba kolejną rundę.
Impostor.
No, będziemy grać kolejną.
Znowu.
No dobra, zaraz się widzimy. To.
No może nie słuchaj mnie. Może mnie musisz.
Z dźwięku z gry nie nagrywa jakby co, ale mój dźwięk chyba nagrywa.
Ja nie będę nagrywał. Nie będę nagrywał.
Nie wiem, idziemy robić... No i...
Musi do mnie dzwonić. Tym telefonem swoim.
Dobra, walić to.
Słuchaj.
Walić to. Grażynka.
Parararać, pararara.
Ja to widzę.
Ilu? Nie, może go jakąś dorwiemy. Nie wiem. Moim zdaniem bym poszedł tutaj.
Nie, ludzi.
A sorry, jeśli mam szum, bo mój mikrofon za bardzo nie jest taki dobry, z jakichś dobrych firm. Jest kompletnie zrypany. Mam szumy. Co to jest padoga?
Oj, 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 on by naprawił tak nie.
Reaktor! Włączyłem reaktora. Nie, robię reaktora. A co nikt się nie obchodzi reaktorem, to ja też nie. Wygramy na reaktor, naprawdę. Tu nikt nic nie robi.
Nie wiemy gdzie.
Wygramy na reaktor, na pewno. Ja tego nie naprawię.
Po co?
Niech sami.
Musisz naprawić.
Jest! Moi drodzy, dzięki za oglądanie. Do widzenia. Pa!